Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Drodzy Państwo, kilka zdań o boraksie, o borze, który jest niezbędnym składnikiem, a którego szczególnie tam, gdzie zboże czy jakakolwiek produkcja rolna, roślinna ma miejsce i jest mechanizm nawożenia NPK, to tam z reguły, znaczy nie z reguły, tam po prostu nie ma boru, a jak nie ma tam boru w tej glebie, to tego boru nie ma w pożywieniu. Stąd też zdecydowanie trzeba ten organizm zasilać borem. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest boraks. Ci z Państwa, którzy korzystacie z naszego najzdrowszego sklepu taoria.pl czy z medycyny zdrowia biogabinet.eu, zauważyliście, że jesteśmy fanami, ale nie dlatego, że nam się tak podoba, po prostu sprawdzone ewidentnie u setek już naszych klientów i nie tylko naszych, gdzie bor w postaci boraksu fantastyczne rzeczy remontuje. My często jeszcze podpowiadamy, żeby to była ziemia okrzemkowa, często siarka MSM, witamina C, synteza kolagenu, prawda, i właśnie boraks, bo bowiem do czego służy boraks? No boraks przede wszystkim remontuje całą tą gospodarkę wapniową, prawda? Jeśli nie ma boraksu, to wapń, że tak się wyrażę, nie kursuje, nie dociera tam, gdzie trzeba. Mało tego, krzem nie tak również jest dostarczany tak, jak powinien. Bor, jak niektórzy mówią, Tadeusz Rolnik na przykład też bardzo fajnie mówi, to jest ten od fajnych takich zdrowych rzeczy, między innymi chleba. Również wspomina o czymś takim, tutaj chylę czoła przed tym, co on robi i przy okazji podpowiadam również, że zdecydowanie polecamy boraks, dlatego że to jest taka odmładzająca nas rzecz, ale również boraks, bor jest tym mechanizmem, to co sprawdziłem również na sobie, ale u wielu, wielu klientów, wielu to potwierdza. Otóż nawet taka prozaiczna rzecz jak haluksy, które są notoryczną jakby przypadłością w tej chwili współcześnie pań i panów, tam gdzie boraks możemy w tym zestawie zażywać, o którym mówiłem, można go rozpuścić sobie tam powiedzmy 1/3, 1/4 łyżeczki w litrze wody i dodać soku, ewentualnie popijać sobie w ciągu dnia. W każdym razie dostarczać, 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 po to, żeby na przykład zrozumieć, że wow, coś z kościami się fajnego dzieje, zaczyna być coraz lepiej, prawda? Lepiej funkcjonujemy, a te haluksy, które wymieniłem przed chwileczką, raptem się okazuje, że te zaczerwienienia znikają na tych, przestają, mija ból i w którymś momencie się one wchłaniają, drodzy Państwo. To również, o ile pamiętam, doktor Jaśkowski fajnie to zasygnalizował, to co jest niesamowite właśnie w naszych najzdrowszych sklepach, w naszym medycynie, przy okazji medycyny zdrowia, fantastycznie to realizuje. Czasami tak zerkam na przechodzących tutaj ludzi i tak patrzę, który tam się kwalifikuje do tego, aby już powinien, znakomita większość tego, co obserwuję, kwalifikuje się do tego, żeby używać boru, dlatego że jego po prostu nie ma w żywności.
Zatem życząc pięknego, cudownego dnia, najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia biogabinet.eu i my, mistrzowie bioenergoterapii Elżbieta i Szymon Spolankiewicz, a przy okazji boraks powoduje jakby trochę zmienia nam PESEL, znaczy PESEL-a nam nie zmieni, ale jakby odmładza nas, czyli lepiej wyglądamy, lepiej się czujemy w stosunku do PESEL-a, którego mamy gdzieś tam, ten numer osoby nadany, prawda? Tak, i co ciekawe, tutaj również panowie, którzy z reguły w pewnym określonym wieku, ale bardzo młodym już, mają te dylematy, prawda, związane z libido, to tutaj ciekawostka jest taka, że boraks jest tym dobrym narzędziem, który również wspiera cały ten proces, aby było to wszystko zdrowe, funkcjonalne, tak jak powinno wyglądać. Jeszcze raz Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Polecam absolutnie poczytać jeszcze, zobaczyć, wejść na stronę taoria.pl, ten zdrowy blog, czy przy okazji samego boraksu, takie elaboraty są tam wymienione, między innymi do czego to służy. No i nie bez powodu od 2010 roku informacja na temat boraksu jest wytłumiana przez służby urzędnicze Unii Europejskiej, służby służące szczególnie przemysłowi farmaceutycznemu. Pięknego, cudownego dnia życzę. Baw się dobrze. Do miłego.